Hejka, witam was w czwartym vlogmasie już. Już mamy 4 grudnia i teraz otworzymy sobie kalendarz. Dzisiaj go otwieramy dosyć wcześnie, bo w ostatnich vlogmasach otwieraliśmy go cały czas wieczorem. Bardzo przepraszam za głos, jestem troszkę chora. W pierwszym okienku mieliśmy ciasteczkowe mleczko. Potem mieliśmy sorbecik do rąk nawilżający, orange wanilia. W trójce były takie bardzo dobre <laughs> żelki, kwaśny arbuz i no jak widzicie ich nie ma. <laughs> Dzisiaj otwieramy sobie czwóreczkę, która jest tutaj. Balsam, ale duży. Czekajcie. Ale to było duże, patrzcie, jakie wielkie. W porównaniu do tych kosmetyków jest mega duży i to jest balsam do ciała Christmas Glow. I to jest ten zapach S-More. I ja go jeszcze nie testowałam, tego zapachu. Zobaczymy sobie, jak to pachnie, bo opakowanie jest naprawdę słodkie. Słuchajcie, nie czuję tego zapachu, a nie chcę wylewać go, więc nie powiem wam, jak to pachnie. Ale ma bardzo ładne opakowanie. Ale podejrzewam, że będzie to takie ciasteczko herbatnikowe. Najprawdopodobniej. A chociaż może tu piszesz. Słodkie połączenie pianki, czekolady i herbatników. No, czyli to będzie coś takiego jak to, ale to może być mega ładne, nie? Śliczny zapach. Także to było czwarte okienko, produkty są 3. <laughs>
Tematem tego vlogmasa jest moja wieczorna rutyna. Więc przygotowałam sobie coś do jedzenia i herbatę. Potem rozpoczynam wieczorną pielęgnację. Szykuję się do kąpieli. Po kąpieli suszę moje włosy. Przetestowałam nowy balsam i powiem Wam, że ten zapach akurat nie przypadł mi do gustu, ale naprawdę świetnie się wchłonął w skórę. Potem zrobiłam sobie mały skincare z naszym mleczkiem, który był w pierwszym okienku. Naprawdę świetnie pachnie. Potem spakowałam plecak do szkoły. I przygotowałam zimowy outfit. I moja rutyna kończy się na zakończeniu dnia i kończy się również ten vlogmas. Do zobaczenia jutro.